Rok wyczekiwania. Rok wypełniony ogromną ilością plotek, przecieków, fejkowych screenów i gameplayów. Rok, który spędziliście na dyskusjach na przeróżnych forach internetowych, stronach o grach, serwisach społecznościowych, czy po prostu na rozmowach z kumplami o tym, jak bardzo następna gra od Rockstar będzie zajebista. Spotykamy się ponad rok od momentu opublikowania pierwszego trailera z G T A pięć. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Po to, żeby wspólnie obejrzeć drugi trailer z G T A pięć, który w minioną środę sprawił, że wszyscy nagle stali się fanami Stevie Wondera. Musicie wiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem waszego odzewu po pierwszej analizie. Nie była idealna, miała kilka mniejszych czy też większych błędów, ale to dzięki waszym komentarzom dowiedziałem się, gdzie popełniłem błąd i co muszę poprawić przy analizie drugiego trailera. Tak jak wspomniałem, ludzie z Rockstar przez rok kazali nam czekać na jakiekolwiek informacje na temat ich następnej gry. Najpierw pojawiły się screeny, na których mogliśmy zobaczyć ludzi skaczących ze spadochronem, grających w tenisa, jeżdżących na rowerach, czy poruszających się innymi środkami lokomocji. Swoje pięć minut miały również przeróżne artworki, które co jakiś czas pojawiały się w sieci. Naprawdę gorąco zaczęło się robić w październiku, kiedy dowiedzieliśmy się, że G T A pięć trafi na okładkę grudniowego Game Informera. Równie przyjemnie zrobiło się, kiedy poznaliśmy przewidywaną datę premiery piątej odsłony serii o wielkiej kradzieży aut. Ostatni numer amerykańskiego magazynu rzucił nowe światło na temat G T A pięć. Dowiedzieliśmy się, że przyjdzie nam sterować trójką bohaterów, poznaliśmy ich imiona i cechy charakteru. Pojawiło się sporo nowych informacji na temat terenów, po których przyjdzie nam się poruszać. Dowiedzieliśmy się również, że w grze nie dane nam będzie kupić posiadłości czy zwiedzić innych miast poza Los Santos. Zakładam, że jako oddani marce fani doskonale wiecie, jakie informacje znalazły się w ostatnim numerze Game Informera. Dlatego też w analizie przywołam tylko kilka najważniejszych faktów. Chcę zaznaczyć, że analiza, którą właśnie oglądacie, jest uzupełnieniem lub sprostowaniem motywów, które omawiałem rok temu. Zanim przejdziemy do przyglądania się poszczególnym kadrom, jak zwykle zaznaczam, że czekam na wasze przemyślenia, które mam nadzieję pojawią się w komentarzach pod filmem.
Having a daytime nightmare has always been your biggest fear.
Drugi trailer G T A pięć ma naprawdę mocne wejście. Na starcie pierwszego zwiastuna musiała wystarczyć nam plaża o zachodzie słońca z malowniczo wkomponowaną budką ratownika. Drugi zwiastun już w pierwszym ujęciu pokazuje nam największy atut gry. Ogromną przestrzeń, która aż prosi się o eksplorację. Zdaniem twórców serii w piątej odsłonie przyjdzie nam zwiedzać teren, który swoim rozmiarem zawstydzi inne sandboxy. Przerażały was ogromne połacie prerii w Red Dead Redemption? Spore tereny pozamiejskie San Andreas? A może mieliście problem z odnalezieniem się w gąszczu ulic Liberty City? Jeśli tak, to mam dla was złą wiadomość. Mapa, po której przyjdzie nam się poruszać w piątej części, jest większa niż wszystkie wymienione przed chwilą tereny razem wzięte i doskonale widać to na tym ujęciu. Co prawda miasto jest spowite mgłą, ale ilość obiektów, które rysują się na horyzoncie i ich poziom detalu jest zaskakująca. Spore wrażenie robi również most widoczny w tle oraz sterowiec, który mogliśmy zobaczyć w pierwszym trailerze. Centrum Los Santos zostało przedstawione z perspektywy obserwatorium Verdant Bluffs, które znamy z San Andreas. Oglądamy teraz usytuowaną w bogatej dzielnicy Los Santos willę, o której wspominał w pierwszym zwiastunie jeden z trzech głównych bohaterów, Michael. Widzimy też kort, który znalazł się na jednym ze screenów opublikowanych wcześniej przez Rockstar. Jednym z wielu pomysłów autorów na wypełnienie czasu graczy pomiędzy misjami ma być tenis. Innymi aktywnościami ma być joga, triatlon, nurkowanie czy gra w golfa, co mogliśmy zobaczyć na pierwszym zwiastunie.
He is not
Posiadłość Michaela od frontu. Co ciekawe, na podjeździe stoi inny samochód niż ten, w którym nasz bohater podróżował na pierwszym zwiastunie. Wiemy, że pierwszy z naszych protagonistów nie ma problemów z pieniędzmi. Dlatego też nie powinna nas dziwić duża liczba samochodów w jego garażu.
staying the night. He's
Oczywiście nawet najbogatszy człowiek ma swoje zmartwienia. Głównym problemem Michaela są jego bliscy. Pamiętacie, jak rok temu opowiadał o wizji idealnej rodziny, o szczęśliwych dzieciach i beztroskim wylegiwaniu się na słońcu? Tak, to wszystko marzenia. Poznajcie Amandę, żonę Michaela, która tak bardzo nienawidzi naszego bohatera, jak bardzo uwielbia wydawać jego pieniądze. Kolejnym zmartwieniem byłego gangstera jest jego córka Tracy, która stawia imprezy ponad rodzinę. Właśnie jesteśmy świadkami kłótni pomiędzy matką i córką o chłopaka dziewczyny. Jeśli chodzi o tatuaże, z najświeższych doniesień wynika, że nasza ingerencja w wygląd bohaterów będzie ograniczona. Będziemy musieli zadowolić się tylko i wyłącznie możliwością zmiany ubrań.
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive.
If you want my advice,
Jest i głowa rodziny. Michael niedawno skończył czterdziestkę, a pomimo to całkiem nieźle się trzyma. Z tekstu w Game Informerze mogliśmy dowiedzieć się, że wcześniej zawodowo zajmował się okradaniem banków. Jego emerytura rozpoczęła się w momencie, kiedy dołączył do programu ochrony świadków, po tym jak ujawnił kilka istotnych informacji F I B. Sielanka kończy się, kiedy Michael zostaje zmuszony do wykonania pracy dla odpowiednika F B I w świecie gry.
give the shit up.
Kolejny rzut okiem na zabudowane wieżowcami serce Los Santos. Po raz pierwszy mamy okazję zobaczyć pociąg. Czas odwiedzić tereny poza miastem. W tle, po lewej stronie, widzimy rozsianą na wzgórzu farmę wiatrową. Prawdopodobnie tę samą, którą widzieliśmy na pierwszym zwiastunie.
The guns and crank
Po ubiorze mieszkańców, rocznikach samochodów czy stanie knajpy łatwo możemy wywnioskować, że znaleźliśmy się w nieco biedniejszym miejscu niż to, w którym przebywaliśmy jeszcze przed chwilą. Witajcie w hrabstwie Blaine, gdzie panem i władcą jest drugi z trójki bohaterów piątej odsłony gangsterskiej sagi, Trevor Phillips. Jak się za chwilę przekonacie, jest prawdziwym wariatem i to właśnie on stanowi największe zagrożenie dla ludności Los Santos i okolic.
in this area. Go through Trevor,
Trevor i Michael są starymi przyjaciółmi. W przeszłości wspólnie rabowali banki. Różnica pomiędzy nimi jest bardzo prosta. Żyjący w hrabstwie Blaine gangster nie przeszedł na emeryturę. Sprzedaje narkotyki oraz broń. W wolnym czasie zajmuje się pobiciami czy podpaleniami, co zresztą zobaczymy w dalszej części trailera. Swoją drogą nie wiem, co ta przyczepa robi w rzece, ale specjalnie mnie to nie dziwi, biorąc pod uwagę charakter drugiego bohatera.
Trevor Phillips Enterprise,
Przez chwilę oglądamy jedną z wielu akcji z udziałem Trevora. Zastanawiam się, czy jest to przerywnik filmowy, czy może w grze będzie dane nam spróbować tego typu rozrywek. Autorzy mówią o przemodelowaniu systemu jazdy, strzelania oraz walki wręcz.
or they ain't going.
Jednym z ulubionych pojazdów gangstera jest Bandito. Buggy, które znamy z naszej pierwszej wizyty w stanie San Andreas. Tego rodzaju pojazd świetnie sprawdza się w pustynnym terenie, na którym znajduje się przestępcze królestwo Trevora. Phillips wie również, do czego służą koktajle Mołotowa. W kilku następnych ujęciach widzimy, jak wysadza w powietrze cały dom. Twórcy wspominają o różnego rodzaju aktywnościach, misjach pobocznych zarezerwowanych dla wybranych postaci. Może tu właśnie w skórze Trevora przyjdzie nam siać największe zniszczenie, za które dodatkowo zostaniemy wynagrodzeni. Szaleństwo Trevora i jego podejście do kwestii życia i śmierci zawiera się w tatuażu na szyi. Jak głosi napis, tnij tutaj.
Just ignore the bodies.
Kolejny widok na miasto, tym razem z trochę innej perspektywy i o innej porze. To ujęcie przypomina mi okolice domu C J'a z San Andreas. Należy być jednak ostrożnym, jeśli przywołujemy ostatnią dużą odsłonę G T A z czasów PlayStation dwa. Przy okazji pierwszej analizy wielu z Was zwróciło mi uwagę, że uniwersum G T A z czasów minionej generacji nijak ma się do świata G T A zaprezentowanego w czwartej czy też piątej odsłonie. Potwierdzenie tych słów znajdziemy w Game Informerze.
Los Santos na potrzeby G T A pięć zostało przemodelowane i może różnić się od tego, jakie znaliśmy je wcześniej. Oczywiście charakterystyczne elementy krajobrazu pozostaną, ale przygotujcie się na wiele nowych terenów i miejsc. W tle najprawdopodobniej stadion. Na pierwszym planie widzimy kolejny pociąg.
Can you tell me where
Michaela już znacie. Po lewej widzimy najmłodszego z trójki bohaterów. Ma na imię Franklin i ma około dwudziestu pięciu lat. Można powiedzieć, że zawodowo zajmuje się windykacją, a jego specjalnością jest odzyskiwanie samochodów od właścicieli, którzy nie są w stanie spłacić kolejnych rat. W środku znajduje się Lamar, najlepszy kumpel Franklina, który swoim charakterem diametralnie różni się od naszego bohatera. Franklin jest bardzo ambitny i stara się wykonać swoją pracę na serio. Lamar ma to wszystko gdzieś i dla niego najważniejsza jest dobra zabawa. Takiego przyjaciela ma również Trevor, chociaż prawdę mówiąc, boję się go poznać. Jak możemy wywnioskować z tej sceny, Franklin oraz Michael nie znają się na początku historii, jaką przygotowali dla nas scenarzyści z Rockstar. Mike wskazuje mężczyznom drogę, a my mamy okazję zobaczyć w tle park rozrywki, który widzieliśmy już w pierwszym trailerze. Po raz pierwszy widzimy Franklina w akcji. Jego zadaniem jest odzyskanie samochodu dziewięć F, który jest odpowiednikiem Audi R osiem w świecie G T A. Może to w tym momencie Michael dostrzegł we Franklinie kierowcę, który przyda się w jego skromnej drużynie. Myślę, że możecie być pewni, że większość misji związanych z samochodami będziemy wykonywać w skórze Franklina.
How many cars you own,
Poznaliśmy już część rodziny Michaela. Najwyższa pora poznać bliskich czarnoskórego bohatera. Nie możemy mieć pewności, czy kobieta, którą widzimy, jest siostrą czy dziewczyną Franklina. Nie wiemy też, do kogo dokładnie należy mieszkanie, w którym rozmawiają. Po słowach wypowiadanych przez kobietę możemy wnioskować, że dialog rozgrywa się w dalszej części gry, kiedy praca z Mike'iem i Trevorem zaczyna przynosić konkretne profity.
you ain't changing.
I'm getting my
Po pierwsze, podobną ciężarówkę widzieliśmy na jednym z pierwszych screenów opublikowanych przez Rockstar. Po drugie, samochód, który zjeżdża, jest wierną kopią Aston Martina, za którego kierownicą zasiada Bond w najnowszym filmie.
my money in the hood? I'm cool.
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Udało nam się przyłapać Mike'a na wizycie u psychoterapeuty, który pyta o relację bohatera z jego synem. Chwilę przed tym, jak zobaczymy wiele mówiący wyraz twarzy Michaela, możemy przyjrzeć się bliżej biurku lekarza. Rockstar uwielbia tworzyć w swoich grach odpowiedniki marek, które znamy na co dzień. Od razu widać inspirację iMaciem firmy Apple. Co prawda w tym momencie na ekranie widzimy tylko kalendarz, ale twórcy G T A pięć już dzisiaj zapowiadają, że w ich grze, podobnie jak w poprzedniej odsłonie, znajdzie się rozrywka w rozrywce. Mam tutaj na myśli prześmiewcze programy telewizyjne czy stworzone na potrzeby świata gry strony internetowe. Przyjrzyjmy się bliżej logo na komputerze. Ten sam symbol mogliśmy zobaczyć już wcześniej, na jednym z artworków, gdzie dziewczyna robi sobie zdjęcie telefonem, który do złudzenia przypomina iPhone'a.
Your son, James.
He's a good kid.
Jednym z problemów Michaela jest jego syn, Jimmy, którego ulubionym zajęciem jest palenie trawy. Relacje Mike'a i jego syna mają być jednym z tematów, jakie zostaną poruszone w grze. W misjach głównych bohaterów mają pojawić się ich przyjaciele, czy tak jak w tym przypadku rodzina. Jak widzicie, Michael nie może być dumny ze swojego syna.
Hey, let's bounce. Bounce.
Druga scena z udziałem Jimmy'ego i Mike'a. Po tym dialogu od razu widać, że scenarzyści potrafią wykorzystać różnice pokoleń pomiędzy bohaterami do opowiedzenia dowcipu. Ta krótka rozmowa bohaterów przypomina mi dialogi Waltera i Jesse'ego, jakie mogliśmy usłyszeć w Breaking Bad. James najprawdopodobniej nosi na sobie koszulkę drużyny baseballowej z Los Santos.
We're bouncing now.
Wracamy do Trevora, gdzie jesteśmy świadkami kolejnych szalonych akcji w jego wykonaniu. Musicie wiedzieć, że jedną ze specjalnych umiejętności tego wariata jest możliwość pilotowania wszystkich możliwych pojazdów lotniczych dostępnych w grze. Trevor, zanim przeszedł na ciemną stronę, był wojskowym pilotem. Oczywiście poza Los Santos i terenami wiejskimi będzie nam dane również odwiedzić nieco terenów górskich, które mieliśmy okazję podziwiać w poprzednim zwiastunie. Głównym tematem gry mają być wszelkiej maści napady podobne do tego, w którym mieliśmy przyjemność wziąć udział w poprzedniej odsłonie serii. Misje związane z rabunkiem mają być bardziej skomplikowane, a sam skok ma być ukoronowaniem misternie przygotowanego planu. O pojawieniu się psów w piątej odsłonie serii wiedzieliśmy już rok temu. Kolejnym dowodem była grafika zapowiadająca datę premiery omawianego zwiastuna. Pytanie tylko, czy będziemy mogli wydawać rozkazy tym zwierzętom i czy przydadzą się poza pościgami. Jak przystało na G T A, nie mogło zabraknąć strzelania do przeciwników z wnętrza samochodu. Jak wspomniałem wcześniej, świat C J'a i świat trójki nowo poznanych bohaterów nie będą pokrywały się w stu procentach. Co nie znaczy, że autorzy gry nie mogą zamieszczać różnych smaczków. Kolor koszulki oraz butów chłopaka uciekającego przed psem kojarzy się z barwami konkurencyjnego gangu, który zwalczaliśmy w San Andreas. Fragment misji, o której mogliśmy przeczytać w Game Informerze. Michael, Trevor oraz Franklin na zlecenie F I B mają wyciągnąć cel z budynku I A A. Mike opuszcza się na linię, Franklin osłania teren ze snajperki, natomiast zadaniem Trevora jest przetransportowanie przy pomocy śmigłowca całej ekipy w bezpieczne miejsce. Zupełną nowością dla serii ma być możliwość przełączenia się pomiędzy protagonistami niemal w każdym momencie gry. Dzięki temu będziemy mogli poznać historię naszych gangsterów z różnych perspektyw oraz zachęci nas to do powtarzania misji w różnych konfiguracjach. Panów w takich samych kombinezonach widzieliśmy już w poprzednim zwiastunie. Pojawili się również na jednym z artworków oraz na okładce Game Informera, gdzie Michael chowa do torby maskę przeciwgazową widoczną podczas napadu. Scena jest kolejnym dowodem na potwierdzenie teorii o skokach jako jednym z głównych motywów w grze.
Kolejne nazwy, które możemy dopisać do listy ulic, które pojawią się w G T A pięć. Akcja typowa dla Trevora, który powoli wdrapuje się na szczyt moich ulubionych postaci z G T A. Na jeepie możecie zobaczyć białą gwiazdę, co oznacza, że auto jeszcze niedawno było własnością armii. Jak donosi Game Informer, w grze będziemy mieli również możliwość odwiedzenia bazy wojskowej. Tak jak widzieliśmy na jednym ze screenshotów, w grze pojawią się spadochrony. Zwróćcie również uwagę, jak ogromny teren maluje się przed naszymi oczami. Bezdroża są świetnym terenem do wyścigów crossowych, w których weźmiemy udział jako Franklin. Jeszcze jedna barwna scena z życia Trevora. Zastanawiam się, czy programiści z Rockstar przewidzieli dla nas możliwość sterowania pociągami.
That's Trevor, my best friend.
W trailerze również jesteśmy świadkami pierwszego spotkania trójki bohaterów. Michael przedstawia Trevora jako swojego najlepszego przyjaciela, co oczywiście jest dowodem na to, że panowie znali się już wcześniej. Zwróćcie uwagę, że Hydra uderza jednym skrzydłem w śmigłowiec. Trevor. Ostatnie ujęcie z trailera pokazuje trójkę bohaterów i trzeba przyznać, że idealnie wkomponowuje się w lekki, momentami nawet szalony, klimat drugiego trailera z G T A pięć. Widać, że ludzie z Rockstar spuścili trochę z tonu i wracają do lżejszego nastroju po tym, jak zaserwowali nam dramę w wykonaniu Nico w czwartej odsłonie. Dzięki za obejrzenie analizy. Pamiętajcie, że im bliżej premiery gry, tym mniej sekretów do odkrycia, ale musicie wiedzieć, że zawsze możecie liczyć na mój komentarz odnośnie kolejnych trailerów z tej megaprodukcji. Zapomniałem o czymś powiedzieć? Napiszcie o tym w komentarzu. Któryś z bohaterów szczególnie przykuł waszą uwagę? Napiszcie o tym w komentarzu. Macie jakieś pytanie w sprawie gry? Komentarze są do waszej dyspozycji. Jeszcze raz dzięki za wasz czas i do usłyszenia następnym razem.